Był chłodny grudniowy wieczór w Warszawie. Restauracja Złoty Talerz, położona w samym sercu Śródmieścia, lśniła niczym klejnot wśród śniegu, który właśnie zaczynał spadać na miasto. Z okien biło ciepłe, złote światło, zapraszając przechodniów, by choć na chwilę zapomnieli o mroźnej zimie, która ogarnęła Polskę. W środku Zofia Kowalska już po raz trzeci poprawiała czarny fartuch na idealnie dopasowanym uniformie. Miała dwadzieścia trzy lata, jasne włosy związane w idealny koński ogon i spojrzenie pełne cichej determinacji. To nie był zwykły wieczór w pracy. Cała restauracja została zarezerwowana na prywatne przyjęcie. A kierownik, pan Marek, jasno powiedział: wszystko musi być perfekcyjne. Rodzina, która miała dziś tu zasiąść, była wyjątkowa, bardzo wyjątkowa. Zofia obserwowała ostatnie przygotowania. Stoły ustawiono w kształt litery U i nakryto nieskazitelnie białymi lnianymi obrusami. Każde miejsce przygotowano z precyzją niemal chirurgiczną. Kryształowe kieliszki, srebrne sztućce, porcelanowe talerze ze złotym rantem. W centrum stołów stały eleganckie, lecz skromne kompozycje kwiatowe z białych róż i ciemnozielonych liści. Oświetlenie ustawiono tak, by stworzyć intymną, wręcz teatralną atmosferę. Pan Marek podszedł do niej, wyraźnie zdenerwowany, poprawiając po raz kolejny idealnie zawiązany krawat. Był mężczyzną po pięćdziesiątce, z siwiejącymi włosami gładko zaczesanymi do tyłu i wąsem, który nadawał mu klasyczny wygląd maitre d'. Zofia wiedziała, że wcześniej pracował w najlepszych restauracjach Warszawy, zanim objął stanowisko w Złotym Talerzu. Zofio, będziesz odpowiedzialna za główny stół. Starsza pani, która usiądzie na honorowym miejscu, to matka gospodarza. Traktuj ją ze szczególną uwagą, ale dyskretnie. Nie lubi rozgłosu. Jej syn to Janusz Wiśniewski. Pewnie o nim słyszałaś. Inwestycje, nieruchomości, te sprawy. Duże pieniądze, duża władza. Dzisiejszy wieczór to uczczenie osiemdziesiątych piątych urodzin jego matki. Zofia skinęła głową, czując ciężar odpowiedzialności. Ciężko pracowała, by znaleźć się w tym miejscu. Pochodziła z małego miasteczka i przyjechała do Warszawy dwa lata temu z jedną walizką i marzeniem o lepszym życiu. Praca w restauracji dawała przyzwoite zarobki, lepsze niż większość dostępnych dla kogoś bez dyplomu. Ale dla niej to było coś więcej. Lubiła swoją pracę. Było coś satysfakcjonującego w byciu częścią ważnych chwil w życiu innych, nawet jeśli nikt nie zwracał na nią uwagi. Zrozumiałam, panie Marku. Wszystko będzie idealne. Piętnaście minut później zaczęli pojawiać się pierwsi goście. Około dwudziestu osób. Wszystkie elegancko ubrane. Mężczyźni w ciemnych garniturach i stonowanych krawatach, kobiety w sukniach łączących prostotę z klasą. Rozmawiali półgłosem z uśmiechami pełnymi uprzejmości.
Zofia dyskretnie obserwowała, dopracowując ostatnie szczegóły. Wtedy weszli oni. Janusz Wiśniewski był mężczyzną o imponującej posturze. Około sześćdziesięcioletni, z postawą człowieka przyzwyczajonego do wydawania poleceń. Wysoki, z ciemnymi włosami przypruszonymi srebrem na skroniach. Ubrany w garnitur, który zapewne kosztował więcej niż trzymiesięczna pensja Zofii. Ale to nie on przyciągał wzrok wszystkich. To była kobieta u jego boku. Matka Janusza, drobna, delikatna, o włosach białych jak śnieg za oknem, upiętych w elegancki kok. Ubrana w prostą granatową suknię o idealnym kroju, z naszyjnikiem z pereł i skromnymi kolczykami. W jej oczach tliło się coś wyjątkowego. Światło, którego nie dawały ani pieniądze, ani status. Czysta godność. Janusz prowadził ją ostrożnie do głównego miejsca, trzymając ją za ramię z czułością, która zupełnie nie pasowała do jego wizerunku twardego biznesmena. Zofia zauważyła, jak nachyła się, by do niej mówić. Powoli, wyraźnie. I wtedy to zrozumiała. Starsza pani nie odpowiadała słowami. Kiwała głową, uśmiechała się, dotykała ramienia syna, ale nie mówiła.
Pan Marek zbliżył się do Zofii i szepnął jej do ucha. Starsza pani jest głucha. Od urodzenia. Mało kto o tym wie. Rodzina zachowuje to w tajemnicy. Dość dobrze czyta z ruchu warg, ale nie naciskaj. Bądź naturalna. Uśmiechaj się, używaj prostych gestów. Jeśli będzie czegoś potrzebować, syn lub wnuki pomogą. Zofię ścisnęło coś w środku. Spojrzała ponownie na kobietę, już nie widziała tylko elegancji i wieku. Widziała kobietę, która przez osiemdziesiąt pięć lat żyła w świecie, który nie był dla niej stworzony. Kobietę, która musiała walczyć nie tylko z codziennością, ale i z uprzedzeniami, z niezrozumieniem, z zamkniętymi drzwiami. Kolacja się rozpoczęła. Zofia i reszta obsługi poruszali się niczym tancerze w doskonale zsynchronizowanym układzie, serwując przystawki, nalewając wino, zabierając puste talerze. Jedzenie było wykwintne. Carpaccio z łososia z koperkiem i cytryną, potem klarowny bulion z leśnych grzybów, tak przejrzysty, że wyglądał jak płynne złoto. Danie główne, pieczona jagnięcina w ziołowej skorupce z ziemniakami fondant i białymi szparagami. Zofia obsługiwała główny stół z wyjątkową starannością. Za każdym razem, gdy podchodziła do starszej pani, stawała tak, by ta mogła widzieć jej twarz. Uśmiechała się ciepło, gestykulowała wyraźnie, prezentując kolejne dania.
Kobieta odpowiadała łagodnymi uśmiechami i lekkim skinieniem głowy. W jej oczach było coś wyjątkowego. Blisk inteligencji, przenikliwość, która docierała do Zofii przez ciszę. Goście rozmawiali ożywienie. To była duża rodzina, trzy pokolenia przy jednym stole. Wnuki Janusza, młodzi ludzie w wieku dwudziestu i trzydziestu lat, żartowali z babci z szacunkiem, przywołując zabawne historie z dzieciństwa. Jeden z nich, poważny chłopak w okularach o cienkich oprawkach, wstał, by wygłosić toast. Babcia zawsze była sercem naszej rodziny, zaczął spokojnie. Nauczyła nas, że prawdziwe bogactwo nie leży w bankach czy inwestycjach, ale w ludziach, których kochamy i pokazała nam, że siła to nie hałas, ale umiejętność pozostania sobą, gdy świat wokół się wali. Dziś świętujemy nie tylko osiemdziesiąt pięć lat życia, ale osiemdziesiąt pięć lat miłości, mądrości i przykładu, który nam dała. Ludzie zaczęli bić brawo. Starsza pani miała łzy w oczach, ale także promienny uśmiech. Janusz ujął dłoń matki, a Zofia zobaczyła w tym prostym geście cały wszechświat synowskiej miłości. Poczuła ukłucie tęsknoty za własną mamą, która była dwieście kilometrów dalej w skromnym domu, gdzie Zofia dorastała. Kolacja toczyła się dalej. Zofia właśnie zbierała talerze po daniu głównym, gdy coś się stało. Starsza kobieta zaczęła się krztusić, chwytając się za pięść. Nie wyglądało to groźnie, raczej drobne zakłócenie, może kawałek jedzenia, który poszedł nie w tę stronę. Ale reakcja była natychmiastowa. Janusz podarwał się z miejsca, inni członkowie rodziny również podnosząc głosy pełne niepokoju. Zamieszanie tylko pogarszało sytuację. Starsza pani była wyraźnie zdezorientowana, nie widziała wszystkich naraz, nie mogła czytać z ruchu warg, gdy kilka osób mówiło jednocześnie. W jej oczach pojawił się nie tylko dyskomfort fizyczny, lecz także lęk, poczucie zagubienia w chaosie dźwięków, których nie mogła usłyszeć. Zofia zareagowała instynktownie. Podeszła szybko, lecz spokojnie, stając naprzeciwko starszej pani tak, by ta mogła ją widzieć. I wtedy, nie myśląc długo, jej dłonie zaczęły się poruszać. To nie były przypadkowe gesty. To był polski język migowy, P J M, którego Zofia uczyła się przez lata dzieciństwa i młodości. Jej dłonie ułożyły wyraźne, precyzyjne znaki. W porządku. Oddychaj, jesteś bezpieczna. Efekt był natychmiastowy. Starsza kobieta przestała rozglądać się zdezorientowana. Jej wzrok zatrzymał się na Zofii z taką intensywnością, że wydawało się, iż cały świat wokół zniknął. Łzy, które wcześniej tylko błyszczały w jej oczach, teraz spływały po pomarszczonych policzkach. Nie z bólu, z czegoś znacznie głębszego.
Zofia kontynuowała.
Jej dłonie poruszały się z gracją kogoś, kto mówi językiem serca. Woda. Chcesz wody? Małymi łykami. Starsza pani skinęła energicznie głową, a jej własne dłonie zaczęły odpowiadać, trochę drżące z wieku, ale czytelne. Tak, dziękuję. Znasz język migowy? Znam, odpowiedziała Zofia w znakach, sięgając po szklankę wody. Moja siostra, Karolina, urodziła się głucha. Cała rodzina nauczyła się języka, gdy miała trzy lata. To przyszło naturalnie. Nauczyła mnie, że język migowy to nie ograniczenie, to piękny, pełnoprawny język, pełen emocji. Twoja siostra ma szczęście, odpowiedziała kobieta i kolejne łzy spłynęły po jej twarzy. Kiedy byłam młoda w latach trzydziestych i czterdziestych nie było szkół dla głuchych dzieci. Moi rodzice byli biedni. Nauczyłam się czytać z ruchu warg sama. Obserwując, próbując. Kilka znaków poznałam od innych głuchych, których spotkałam w życiu, ale nigdy nie nauczyłam się tego formalnie. A potem, gdy wyszłam za bogatego mężczyznę, trafiłam do świata, w którym wszyscy udawali, że moja głuchota nie istnieje, dopóki byłam cicha i dobrze wychowana. Zofia odpowiedziała delikatnie, ale jest pani tutaj, silna, kochana. Stworzyła pani piękną rodzinę. Starsza kobieta przytaknęła. Tak, ale nie wiesz, jak to jest siedzieć w pokoju pełnym ludzi, których kochasz, słyszeć ich śmiech z dowcipów, których nie rozumiesz, widzieć rozmowy toczące się w kątach, gdzie nie możesz czytać z ust, zawsze trochę na zewnątrz, nawet gdy jesteś w centrum. Dzisiejszy wieczór był piękny, ale też samotny, aż do ciebie. Janusz powoli wstał, podszedł bliżej. Jego głos drżał, gdy zapytał: Mamo, co mówisz? Co ona mówi? Starsza kobieta spojrzała na syna, potem na Zofię. Jej dłonie znów się poruszyły. Powiedz mu. Zofia odwróciła się do Janusza. Czuła, że wszyscy w restauracji patrzą tylko na nią. Mówiła spokojnie, ale wyraźnie. Pańska mama mówi, że to pierwszy raz w jej życiu, kiedy ktoś w takim miejscu rozmawiał z nią bezpośrednio w języku migowym. Jest wzruszona, bo przez chwilę nie potrzebowała pośrednika, po prostu mogła rozmawiać z kimś, kto ją rozumie. Zapadła głęboka cisza. Janusz patrzył na matkę, jakby widział ją po raz pierwszy. Łzy napłynęły mu do oczu i nie próbował ich ukrywać. Usiadł obok niej i ujął jej dłonie. Mamo, powiedział drżącym głosem. Nie wiedziałem. Myślałem, że robimy wystarczająco dużo, że jesteś szczęśliwa tak, jak jest.
Kobieta dotknęła jego twarzy z czułością, po czym poprosiła Zofię, by przetłumaczyła jej słowa. Zawsze robiłeś, co mogłeś. Dałeś mi życie, o jakim nigdy bym nie marzyła. Piękny dom, bezpieczeństwo, szacunek. Ale język, ten, którym mówi moje ciało, zawsze był zapomniany. To nie twoja wina. Tak po prostu zbudowany jest ten świat. Wnuk w okularach, ten sam, który wcześniej wygłaszał toast, podszedł bliżej. Babciu, możemy się nauczyć, naucz nas, albo pójdziemy na kursy, dlaczego nigdy nas o to nie poprosiłaś? Starsza pani odpowiedziała w znakach, a Zofia tłumaczyła. Bo nauczyłam się dawno temu, że proszenie o dostosowanie to bycie ciężarem. Że bycie głuchą to coś, co trzeba przezwyciężać, a nie celebrować. Ale ta młoda kobieta spojrzała na Zofię z taką czułością, że kelnerce ścisnęło się serce. Pokazała mi w pięć minut, że uczestniczyć w rozmowie, naprawdę uczestniczyć bez tłumaczeń, bez opóźnień, to radość, o której już zapomniałam. Pan Marek stał z daleka, kompletnie oszołomiony. W całych trzydziestu latach pracy w restauracjach nigdy nie widział czegoś takiego. Pozostali pracownicy również stali nieruchomo, niektórzy z łzami w oczach. Janusz otarł twarz i odzyskał spokój. Spojrzał na Zofię z taką intensywnością, że poczuła się mała w swoim kelnerskim uniformie. Jak masz na imię? Zapytał. Zofia Kowalska, proszę pana. Zofio, właśnie dałaś mi najcenniejszy prezent, jaki mógłbym otrzymać w dniu urodzin mojej matki. Pokazałaś mi, że mimo całego mojego sukcesu, pieniędzy i wpływów, nie potrafiłem dostrzec, czego naprawdę potrzebowała. Nie komfortu materialnego, ale więzi, obecności. Proszę pana, pan nie zawiódł, powiedziała łagodnie Zofia. Miłość w pańskiej rodzinie jest oczywista. To tylko przypomnienie, że zawsze można dowiedzieć się czegoś nowego o tych, których kochamy. Matka ponownie dała znak, a tym razem Zofia przetłumaczyła. Chcę, żeby ta młoda kobieta dołączyła do nas na deser. Nie jako kelnerka, ale jako gość. Dała mi dziś prezent i chcę z nią jeszcze porozmawiać. Zapadła chwila zawahania. To było całkowicie nieregularne, niezgodne z etykietą. Pan Marek wyglądał, jakby miał dostać ataku nerwowego. Ale Janusz natychmiast skinął głową. Oczywiście, mamo, oczywiście. Zofia spojrzała na pana Marka, który po chwili szoku również skinął głową. Jeden z wnuków wstał i przyniósł krzesło, stawiając je obok starszej pani. Zofia usiadła, wciąż w swoim kelnerskim stroju wśród jednych z najbogatszych i najbardziej wpływowych ludzi w Warszawie.
Podano deser. Trójwarstwowe ciasto ozdobione delikatnie świeżymi malinami i listkami mięty. Ale prawdziwą słodyczą był dialog, który rozkwitał między Zofią a starszą kobietą.
Ich dłonie tańczyły w powietrzu, opowiadając historię, dzieląc się cichym śmiechem, doskonale się rozumiejąc. Opowiedz mi o swojej siostrze, poprosiła starsza pani w języku migowym. Zofia zaczęła mówić, a jej dłonie poruszały się z gracją wielu lat praktyki. Karolina ma teraz dwadzieścia lat. Studiuje grafikę komputerową w Krakowie. Jest błyskotliwa, dużo mądrzejsza ode mnie. Kiedy byłyśmy dziećmi, niektórzy sąsiedzi patrzyli na nią z litością, jakby była inna. Ale moi rodzice nigdy na to nie pozwolili. Wszyscy razem nauczyliśmy się języka migowego. Stał się naszym drugim językiem domowym. Karolina nauczyła mnie, że społeczność głuchych nie jest niepełnosprawna, jest po prostu inna. A inność jest piękna. Twoja rodzina jest mądra, odpowiedziała starsza pani w języku migowym. Kiedy urodził się Janusz, byłam przerażona, że też może być głuchy. Nie dlatego, że głuchota jest zła, ale dlatego, że wiedziałam, jak świat traktuje takie dziecko. Kiedy urodził się słyszący, poczułam ulgę i jednocześnie winę. Ulgę, że nie będzie musiał przechodzić przez to, co ja. Winę, bo ta ulga wydawała się zdradą mojej tożsamości. To nie zdrada, odpowiedziała Zofia w znakach. To miłość matki. Chciała pani uchronić go przed cierpieniem, które sama pani poznała. Rozmowa trwała prawie pół godziny. Inni goście wrócili do swoich dyskusji, ale Janusz pozostał w pobliżu, obserwując przemienioną matkę. Była ożywiona w sposób, którego dawno u niej nie widział. Jej gesty były pełne energii, uśmiech nie znikał z twarzy, całe ciało uczestniczyło w rozmowie. W pewnym momencie starsza pani coś zamigała, po czym zatrzymała się i spojrzała na swoje dłonie. Zamigała ponownie. Wiesz, spędziłam tyle lat, starając się istnieć w świecie słyszących, że prawie zapomniałam, jak to jest być całkowicie zrozumianą we własnym języku.
To jak powrót do domu po dekadach nieobecności. Zofia poczuła, jak łzy pieką ją w oczach, ale je powstrzymała. Odpowiedziała: nigdy nie powinna pani opuszczać swojego domu tylko po to, by być szanowaną. Nie, zgodziła się kobieta, ale taka była rzeczywistość moich czasów. Mam nadzieję, że dla twojej siostry będzie inaczej. Gdy wieczór zbliżał się ku końcowi, Janusz poprosił o rachunek i równocześnie poprosił o rozmowę z panem Markiem i Zofią na osobności. Przenieśli się w cichy kąt restauracji. Janusz spojrzał prosto na Zofię. Chcę, żebyś wiedziała, że tego, co dziś zrobiłaś, nie zapomnę. Moja matka jest dziś promienna, jak nie widziałem jej od lat. Nie tylko dobrze obsługiwałaś, dostrzegłaś potrzebę, której nawet ja, jej syn, nie potrafiłem zauważyć. Proszę pana, po prostu użyłam umiejętności, którą mam. Każdy, kto zna język migowy, zrobiłby to samo. Ale byłaś jedyną osobą tutaj, która to potrafi. I zrobiłaś to z taką naturalnością, z taką delikatnością.
Moja firma zawsze szuka ludzi z wyjątkowymi umiejętnościami, takich, którzy widzą to, czego inni nie dostrzegają. Jeśli byłabyś zainteresowana, chciałbym zaoferować ci pracę. Lepsze wynagrodzenie, więcej możliwości. Zofia zamarła. To była propozycja, która mogła odmienić jej życie. Ale spojrzała na restaurację, na kolegów, którzy stali się jej przyjaciółmi, na pana Marka, który dał jej szansę, gdy przyjechała do Warszawy bez żadnych referencji. Proszę pana, bardzo dziękuję, ale lubię to, co robię. Dzisiejszy wieczór nie był o tym, by zdobyć coś dla siebie. Chodziło o to, by zrobić to, co właściwe. Janusz uśmiechnął się. Szczerze, aż po oczy. Jesteś wyjątkowa, Zofio Kowalska, ale moja oferta pozostaje otwarta. A niezależnie od twojej decyzji, pozwól, że zrobię chociaż to. Podał jej kopertę. W środku była suma pieniędzy, która sprawiła, że Zofia zaniemówiła, oraz wizytówka z jego danymi.
Napiwek jest dla ciebie, oczywiście. A karta to mój kontakt. Jeśli twoja siostra będzie czegoś potrzebować, stypendium, sprzętu, szansy zawodowej, zadzwoń. I jeśli zmienisz zdanie w sprawie pracy, drzwi są zawsze otwarte. Zanim Zofia zdążyła odpowiedzieć, podeszła matka Janusza. Zamigała, a jej głos, rzadki, delikatny, wypowiedziany z charakterystycznym akcentem tych, którzy nauczyli się mówić, nigdy nie słysząc, zabrzmiał: Dziękuję ci, dziecko. Dałaś mi dziś najpiękniejszy prezent. Dar bycia zrozumianą. Nie zapomnę cię. Zofia, nie mogąc już powstrzymać łez, odpowiedziała w znakach. A pani dała mi przypomnienie. Dlaczego nauczyłam się języka migowego? Żeby budować mosty, nie mury. Rodzina Janusza zaczęła się szykować do wyjścia. Przyniesiono płaszcze, pożegnania się przeciągały. Ale zanim wyszli, każdy z członków rodziny podszedł do Zofii, by osobiście jej podziękować. Wnuk w okularach nawet zapytał, gdzie mógłby nauczyć się języka migowego, skrzętnie notując informacje, które mu podała. Kiedy w końcu wyszli, restauracja pogrążyła się w ciszy. Pozostali pracownicy powoli wrócili do swoich obowiązków, sprzątania i zamykania lokalu. Zofia stała przez chwilę nieruchomo, wciąż próbując przetworzyć wszystko, co się wydarzyło. Pan Marek podszedł do niej i delikatnie położył dłoń na jej ramieniu. Zofio, przez trzydzieści lat w tej branży nigdy nie widziałem czegoś takiego. Zamieniłaś zwykłą kolację w coś, co ci ludzie będą nosić w sercach do końca życia. Jestem dumny, że jesteś częścią mojego zespołu. Dziękuję, panie Marku. Ale zrobiłam tylko to, co każdy człowiek powinien zrobić. Spojrzeć głębiej, poza to, co widać, i naprawdę się połączyć. Tego wieczoru, gdy wracała do swojego małego mieszkania przez ośnieżone ulice Warszawy, Zofia wyjęła telefon i napisała do domu. Jej siostra Karolina odpowiedziała jak zawsze wiadomością tekstową.
Zofia napisała: Karo, nie uwierzysz, co się dziś wydarzyło.
Opowiem ci wszystko, gdy przyjadę w weekend, ale chcę, żebyś wiedziała. Dałaś mi dar, kiedy nauczyłaś mnie patrzeć na świat twoimi oczami, twoimi dłońmi. Dziś ten dar dotknął czyjegoś życia w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałam. Dziękuję ci, że uczyniłaś mnie tym, kim jestem. Odpowiedź Karoliny przyszła natychmiast. Zawsze byłaś niesamowita, siostro. Opowiedz mi wszystko. I pamiętaj, język migowy to nie tylko mój język, to nasz, całej naszej rodziny, wszystkich, którzy wybierają, by widzieć więcej niż tylko dźwięk. Zofia odłożyła telefon i spojrzała przez okno pociągu, obserwując, jak śnieg spada na historyczne miasto. Pomyślała o starszej pani, o jej osiemdziesięciu pięciu latach cichej siły, o wszystkich chwilach, w których musiała czuć się niewidzialna w pełnych ludzi salach. Pomyślała o swojej siostrze, która budowała swoją przyszłość w Krakowie. Pomyślała o wszystkich Karolinach i wszystkich starszych kobietach na świecie, próbujących odnaleźć się w społeczeństwie, które dopiero uczy się prawdziwej inkluzji. I Zofia wiedziała z absolutną pewnością, że to, co wydarzyło się w restauracji, nie było tylko kwestią tłumaczenia czy uprzejmego gestu. Chodziło o godność, o uznanie, o głęboką ludzką potrzebę bycia widzianym i rozumianym dokładnie takim, jakim się jest. Czasem, pomyślała, najważniejsze mosty, które budujemy, nie są zrobione ze słów, ale z wyciągniętych dłoni, ze spojrzeń, które naprawdę widzą, z serc gotowych nauczyć się nowego języka, nawet jeśli tym językiem jest wymowna cisza tych, którzy zawsze mieli coś ważnego do powiedzenia. Śnieg wciąż padał na Warszawę, okrywając miasto białym płaszczem, a gdzieś w tej metropolii starsza kobieta spała z uśmiechem na twarzy. Jej dłonie spoczywały spokojnie na kołdrze, po raz pierwszy od dziesięcioleci doświadczając prostej radości rozmowy bez pośredników, bez tłumaczeń, bez barier. Tylko dwie dusze połączone najpiękniejszym z języków, językiem prawdziwego zrozumienia.